Witam wszystkich. Znowu mam białe dłonie, nie wiem. Dobra, o czym będzie dzisiejszy filmik? Otóż dzisiejszy filmik będzie w ogóle o kosmetykach, o tym, czego ja teraz używam. Później jeszcze tak pomyślałam, że fajnie by było przynieść tutaj perfumy i Wam pokazać, które ja lubię. No ale na początek kosmetyczka. W jakimś swoim filmiku stwierdziłam, że używam tylko dwóch czy trzech pędzli. Jedna z Was, tylko nie pamiętam pod jakim filmikiem, nie pamiętam niku, czy to była też wiadomość prywatna, napisała mi, czy to jest w ogóle niemożliwe i żebym tą kosmetyczkę pokazała. Więc teraz korzystając z tego, że mój mąż też robi na komputerze, siedzi w salonie, nie chcę mu tam, yy, prawda, jak to baba, więc wzięłam sobie tutaj aparat, kosmetyczkę, tak jak była, nic do niej nie wkładałam, nic z niej nie wyjmowałam i chcę Wam pokazać kosmetyki, których ja używam. I też Wam powiem, jak wcześniej miałam to pudło swoje z, po butach, gdzie po prostu miałam tych kosmetyków kilka tuszy, kilka e, podkładów, e, w ogóle chyba siedemnaście pędzli, z czego właśnie używałam tylko trzech, to wszystko się brudziło, to wszystko się marnowało. Więc przepatrzyłam, że tak powiem, zobaczyłam, co się jeszcze nadaje, oddałam koleżankom, co do wyrzucenia wylądowało w koszu. I też z takim przesłaniem chcę zrobić ten filmik, żebyście może właśnie też ym, przejrzały swoje kosmetyki dokładnie i żebyśmy bardziej się zastanawiały nad tym, co kupujemy, bo y, tak jak wcześniej to chyba miałam, nie wiem, osiem czy siedem błyszczyków do ust, a używam tylko jednego. I takim noworocznym postanowieniem stwierdziłam, że jeżeli już do czegoś się przyzwyczaiłaś i coś Ci pasuje, nie kupuj kolejnej rzeczy, bo wyrzucisz tylko po prostu pieniądze. Lepiej zainwestować je w coś innego. Także, żeby od razu tutaj nie zabierać czasu, ja przechodzę do swojej kosmetyczki. W mojej kosmetyczce pierwszą, najważniejszą rzeczą to jest to moje małe lustereczko, które jest z jednej strony bardziej powiększające, z drugiej nie, więc ja go używam do wyrywania sobie brwi przede wszystkim, ale na przykład mam też takie stojące duże lustro, ale jakoś lepiej mi się maluje oko, czy nakłada róż, czy tuszuje rzęsy, właśnie do takiego małego lusterka, więc ono jest zawsze w mojej kosmetyczce. No wiadomo, teraz tak, podkłady. I podkłady, moje drogie, to też jest fajne rozwiązanie i może tutaj lekko Wam podpowiem, czy też dajcie znać w komentarzach, może już tak robicie. Ja mam dwa podkłady, to jest C C Bourjois mm, i to jest kolor trzydzieści cztery i to jest kolor trzydzieści dwa, czyli jasny i ciemny. Bo tak w zależności, na przykład teraz nie chodzę na solarium już dłuższy czas i moja szyja i dekolt jest już sporo jaśniejsze, więc mogę sobie tak naprawdę mieszać taki odcień, jaki chcę, czyli teraz trochę jaśniej, jak zacznę chodzić do solarium, będzie to ciemniejszy odcień, więc fajnie jest, ja już tego używam bardzo długo, że mam tak właśnie dwa kolory i dla mnie to jest ekstra rozwiązanie, bo wtedy uzyskuję ten odcień taki, na jaki dziś mam ochotę, czyli jeżeli jestem bardziej blada, to no wiadomo, nie będę ćkała więcej ciemnego, żeby nie wyglądać śmiesznie. Także dwa kolory podkładu, jasny i ciemny, to jest rewelacyjne rozwiązanie. Dobrze, czego używam pod oczy? Więc pod oczy na swoje cienie używam czegoś, czego dostałam Coś, co dostałam od swojej siostry, czyli to jest korektor z Maka. Nie podam Wam ceny, ponieważ ja nie wiem. On wygląda tak. Jego aplikacja jest trochę kiepska, bo on jest w takim wyciskanym czymś. Ja wolałabym, żeby on był na przykład wykręcany i aplikowany taki pod oko, wtedy mniej tego korektora by się marnowało. Ja domyślam się, że ten kosmetyk nie jest tani. No właśnie taka pompeczka trochę nie bardzo precyzyjna powoduje, że część tego kosmetyku po prostu się marnuje. No ale jeżeli chodzi o sam korektor, w tej chwili to jest to mój numer jeden. Wiadomo, nie przykryje może tych cieni tak idealnie, ale czy jest coś, co może przykryć cienie? Dziewczyny, jeżeli macie problemy z cieniami i coś jest dla Was naprawdę zachwycające, to czekam na podpowiedzi w komentarzach. No i tutaj będę monotematyczna, bo już powtarzam się chyba setny raz, że używam, to jest ym, baza pod cienie, Paypoint, tak się to nazywa, nie wiem, na pewno, na pewno wiecie lepiej ode mnie, dziewczyny. To jest też właśnie z firmy M A C i też prezent od mojej siostry, ponieważ ja do Maka, ja chyba w Macu w ogóle nawet nigdy nie byłam w tym sklepie, jakoś go mijam go szerokim łukiem. Wiem, że Renata jest większą specjalistką, jeżeli chodzi o e, bardziej konkretne kosmetyki, więc tutaj zawsze sugeruję się swoją siostrą. Więc jeżeli chodzi o moje powieki, to zawsze na tym ląduje ten kosmetyk z Maka. Dobra, i teraz co? Teraz puder to już tutaj będę mm, też monotematyczna, bo widziałyście ten zestaw w y, moim ulubieńcu miesiąca. I jest to Iredale. Renata to umie poprawnie wypowiedzieć tę no, nazwę tego pudru. Ja mam to testowe pudełko w trochę większej gramaturze. Do tego y, pędzelek też, który dostałam od Renaty. Wydaje mi się, jest naprawdę dobry. Ja nie wiem, gdzie można go kupić, ale chyba było w ulubieńcach, także puder i... Czy to jest pierwszy pędzelek w mojej kosmetyczce i puder. Dobra. Później co nakładam na twarz, może będę szła trochę po kolei. Najpierw był podkład, potem były oczy, czyli baza i korektor. Teraz róż i to jest Dream Touch Blush zero dwa z firmy Maybelline. To jest ten róż w kremie. Ja powiem Wam, że tak się przyzwyczaiłam do używania różu w kremie, bo jest taki fajnie rozświetlający, a co też najważniejsze, nie potrzebuję właśnie kolejnego pędzla w kosmetyczce, które wiadomo, że to trzeba często prać, bo bakterie, bo to sebum z twarzy, więc tutaj czystym paluchem aplikuję sobie na policzek i powiem Wam, że kiedyś byłam anty, teraz nie wyobrażam sobie wrócić do różu w, no, takiego w kamieniu. Dobra, i co dalej? Dalej mam tutaj mój bronzer i rozświetlacz, tak, z firmy Clinique.
Kolejne lepsze kosmetyki to są znowu prezenty od mojej siostry, więc powiem Wam tak, że w ogóle mi bardzo imponują dziewczyny, które robią to konturowanie twarzy. Pach, pach, pach i w ogóle wygląda rewelacyjnie, prawda? Kim Kardashian. No ale moje drogie, gdzie ja bym w takim makijażu wychodziła na przykład do Lewiatana po bułki czy na y, Targowicę na Sochaczew. Miałabym się malować tyle czasu, ile kupowałabym ziemniaki na obiad, no nie bardzo, więc ym, jeżeli już gdzieś miałabym wychodzić, czy bardziej by mi zależało lepiej wyglądać, to owszem, wtedy coś tam mam też oczywiście, tak, tutaj upaćkaną masakrycznie, nie, to nie jest Tip Blender, to jest z firmy Donegala kupione w Naturze chyba, albo w tym, albo w Rossmannie, czy w Hebe, nie pamiętam. Ale powiem Wam, że tą gąbkę też non stop, ja sobie nawet nie będę teraz jej wrzucała z powrotem do kosmetyczki, bo ona znowu nadaje się do prania. I te produkty są właśnie takie, że po każdym użyciu należałoby to po prostu wyprać. No ale mam ten bronzer, czasami coś tam robię, czyli włączam sobie filmik jakiejś dziewczyny o konturowaniu i wtedy nakładam na twarz ten ym, bronzer, ale nie robię tego codziennie. Natomiast rozświetlacz już z Clinique'a, no powiem Wam, że to jest dla mnie hicior niesamowity. No ja tutaj nie będę robiła żadnego swatcha, bo przy naszym aparacie i przy tym świetle teraz jest ciemno, nie będzie nic widać, ale powiem Wam, że bardzo podoba mi się, kiedy ten rozświetlacz sobie aplikuję tutaj tak na kości policzkowe trochę wyżej i przekręcam twarz, to widzę, że ona tak ładnie się mieni i do tego go właśnie używam i czasami na przykład jak ym, tutaj nie będę odkrywała może swoich zdechłych pijawek, ale właśnie pod łuk brwiowy też go sobie delikatnie aplikuję. Jest naprawdę rewelacyjna, ale cena na pewno też jest wysoka. Także tak, dobra, tusze do rzęs. I tusze do rzęs mam dwa. Ja w ogóle od bardzo, bardzo długiego czasu zawsze używam dwóch ym, tuszy. Kiedyś to był tusz Fun Night z firmy Bell. No ale niestety BENA w ogóle wycofali z natury. Bell jest tylko chyba teraz w Biedronkach. Hipoalergiczną szafę widziałam w Hebe, ale tego Fun Night nigdzie nie mogę znaleźć, więc od lat w ogóle używam One by One firmy Maybelline. Świetnie rozczesuje, jest taki bardzo, bardzo czarny. I teraz tutaj taka moja świeżynka, czyli Volume Million Lashes z tą wygiętą szczotką, ja też go już pokazywałam w ulubieńcach. Powiem Wam szczerze, że teraz to jest mój taki ulubiony tusz z L'Oreala. I dlaczego dwa? A nie wiem, skąd mi się to wzięło. Wybaczcie się, nie, nie będę umiała tutaj przyznać, bo tak naprawdę sama nie wiem. Ale na przykład ja robię tak, że nakładam najpierw ten zielony, a potem i tak muszę na przykład dolne rzęsy i jeszcze przetuszować tym. Uznacie mnie tu za wariatkę, albo na przykład same w komentarzach przyznacie się, że też tak robicie.
Dobra, kolejna rzecz to jest eyeliner i eyeliner to jest firma Essence. Ja też go już nieraz pokazywałam, ale zrobię to po raz kolejny, bo uży-, uważam, że ten kosmetyk jest rewelacyjny i to jest eyeliner z takim cienkim pędzelkiem. Ja Wam powiem, że używam go ze trzy cztery lata i ja jestem z niego zadowolona, a uwierzcie mi, miałam L'Oreala, miałam Maybelline'a, miałam Astorę, wszystko dostała moja koleżanka. Mam nadzieję, że przynajmniej ona jest zadowolona. Ten y, eyeliner kosztuje dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czasami też bywa na promocjach. Mnie absolutnie nie uczula, fajnie się zmywa, fajnie się trzyma, nie osłupuje się, nie kruszy, nie pęka też jak niektóre eyelinery. Ja czasami sobie robię jakąś tam jaskółeczkę, ale to raczej, jak mówię, nie na takie codzienne dni. Dobra, kolejna rzecz, którą mam w swojej kosmetyczce i w ogóle nie wiem, czy ta, czy ta rzecz nie jest stara. Tak, i czy ona się jeszcze w ogóle nadaje, czy ona jest jeszcze produkowana. I to jest ym, Vipera, czarna kredka dwieście pięćdziesiąt dwa. I to jest kredka, którą ym, ja wiem, że wewnątrz oka, czyli na linię wodną, ym, no może ona nie jest akurat y, na to przeznaczona, bo nie ma tutaj tego napisu, ale powiem Wam jedno, że też dużo y, ostatnio oglądałam tych filmików z makijażami, dziewczyny mówią, że te, takie, taka kredka w środku trochę nam zmniejsza to oko. Ale czasem po prostu mam na to na taką ochotę, żeby sobie zrobić takie w moim wykonaniu a la smoky eyes, więc zawsze ta kredka czarna u mnie w kosmetyczce jest. Ale powiem Wam, naprawdę nie wiem, czy jej nie wyrzucić, bo mam ją już dość długo. Ale dobra, nie, nie to jest teraz najważniejsze. I co jeszcze mam w swojej kosmetyczce? Mam kos-, w mojej kosmetyczce e, mm, kredkę taką beżową z firmy Rimmel. Taką właśnie totalnie beżową. Kiedyś e, chyba Red Monster Lipstick, tak? Ta ruda dziewczyna, no lubię ją oglądać. Ym, tam było pięć sposobów na użycie y, kredki właśnie beżowej w jej filmiku. I ym, właśnie po obejrzeniu tego filmiku ja sobie zakupiłam taką kredkę i też ona ląduje u mnie w, w kosmetyczce, bo tak jak chyba pamiętam, ona też robiła coś takiego, że delikatnie, nie wiem, czy to ona, czy może na innym filmiku, więc tutaj, nie wiem, taka moja sugestia, nad ustami, prawda? Ale teraz nad ustami to słuchajcie, ja sobie też robię tak tym rozświetlaczem, żeby te moje dętki po prostu troszeczkę chociaż powiększyć, to biorę delikatnie rozświetlacz, smaruję tutaj i wmawiam sobie, że moje usta wyglądają na pełniejsze. Czy tak jest? Nie wiem. Dobra, no ale to to. Do moich zdechłych pijawek używam y, kredki z firmy Catrice. Wszystkie tą kredkę na pewno znacie. Y, ja używałam kiedyś z firmy L'Oreal y, i moja ta, ta była kredka z L'Oreala, była tu kredką, a tu była woskiem. No ale niestety ta kredka jest droga, ja już w naturze nie pracuję, wtedy, wtedy miałam takie też większe oko na promocję. No w tej chwili już tak nie jest, zresztą wszyscy w ogóle na wizażu, nie na wizażu i, i w ogóle nawet klientki mówiły, że ta z Catrice'a jest rewelacyjna, więc ja używam tej ciemniejszej, ale jak też wiecie, na razie się uczę sobie tam te brwi robić, ale też jak czasami widzę na filmikach, jak dziewczyny sobie super te brwi robią, to po prostu jestem zazdrosna i też bym tak chciała. No i produkt, którego bardzo oszczędzam, którego jest mi szkoda używać, ponieważ już go nie ma, to była jakaś seria limitowana z Catrice'a i to się w ogóle u nas nie sprzedało. Bo chyba część dziewczyn, no nie wiem, czy nie wiedziało, czy nie chciało. Tych kredek zostało kilka. Pamiętam, że na końcu je przeceniałyśmy, właśnie się nie sprzedały. Ja chyba wzięłam trzy, sobie dwie, jedną Renacie i to jest po prostu wosk właśnie taki do brwi, czyli jak sobie już te swoje piękne brwi zarysuję i nie chcę, żeby mi się rozczochrały, to wtedy sobie przejeżdżam takim woskiem. Tak, no. Też używam wosku do brwi. Dobra, i kolejna rzecz, czyli penseta. Tak, to chyba ma każda z nas w swojej kosmetyczce, czyli jak nakładam makijaż i gdzieś widzę, że coś tam jest, to zaraz momentalnie to znika. Dobra, i kolejna rzecz, taka ostatnia, to jest, słuchajcie, tester z Catrice'a. Tak, kiedyś była jakaś wymiana szafy i udało mi się zdobyć taki tester, bo przyszły, przyszedł do nas ten sam w kilku kolorach. I to są jedyne cienie, jakie ja mam u siebie w mojej kosmetyczce. Czyli taki jasny beż i dwa brązy. Tutaj był niebieski, ale wypadł i chwała mu za to, ponieważ no ja jakoś do niebieskiego nie mogę się przekonać. Także tylko takie jedne cienie i dwa pędzle, czyli taki grubasek i to jest firma Maestro. I powiem Wam, że tu się wszystko starło. I nawet Wam nie powiem, ale tu jest czterysta trzydzieści, czyli taki malutki. Dwa takie pędzle, czyli w sumie trzy, czyli do podkładu, wróć. Puder w kamieniu, cienie i tutaj, żeby sobie takim brązikiem lekko tak zrobić ciemniejsze, używam. Także tylko tego, tylko tych pędzli używam. I to jest już wszystko, co było w mojej kosmetyczce. I teraz tak, pytania dziewczyny. Jezus, nie powiem, co mnie zabolało. Pytania tak. Tak wygląda moja kosmetyczka. Wiem, że z cieniami to jest lekka przesada, że mam tylko to w tej chwili, ale jestem w ogóle zainteresowana zakupem paletki. Tak. Paletki z cieniami. Najlepiej, żeby to była paletka w jakichś matowych odcieniach i żeby miała właśnie brązy i takie jasne kolory. I nie musi mieć tych kolorów, nie wiem, dwudziestu, piętnastu. Wystarczyłoby mi dosłownie sześć, cztery odcienie. Ale chciałabym coś, nie może to, że z górnej półki, nie mówię tutaj od razu o, o tych najdroższych produktach, chciałabym coś takiego pośredniego i właśnie zawsze podobały mi się cienie z Catrice'a. Dziś byłam w Hebe i nie widziałam nic fajnego, więc tutaj bardzo proszę Was o podpowiedź, na w jaką paletkę powinnam zakupić, bo tego jest tyle na YouTubie, tyle dziewczyny tego y, y, pokazują i ja nie potrafię się po prostu zdecydować. Chciałam, żeby to było coś fajnego, coś co Y, Dobrze się utrzymuje, ale mówię, niewiele kosztuje, także tak na mm, taką prośbę mam do Was. I tutaj przyniosłam jeszcze dwie rzeczy, które jakby nie są w mojej kosmetyczce, ale są w ciągłym użyciu. No to wiadomo, to jest Travalo, ja w ogóle jestem w tym czymś zakochana, czyli w tej formie, ja wiem, że to już jest w ogóle stary temat, ale to jest dla mnie rewelacyjne, ponieważ ja bym chyba się zapłakała, gdyby z moimi perfumami coś się stało i nie mówię tutaj o tych moich oryginalnych od Renaty, ale nawet, tań, nawet tańszych. Zaraz przyniosę, pokażę, czego używam, ale w ogóle ktoś, kto to wymyślił, jest po prostu dla mnie geniuszem, bo ja się nie muszę stresować, że moje perfumy się potłuką, czy też wystawiam je na jakieś tam zmienne temperatury, bo to też podobno dla zapachów nie jest dobre. Także to jest po prostu rewelacja, ale kolejny raz Was przestrzegam, nie kupujcie podrób, bo ja się sparzyłam. I błyszczyk z firmy Pierre René. Resztę swoich szminek, błyszczyków, wszystkiego po prostu wyrzuciłam, wydałam. Tak wygląda moja kosmetyczka. Także, no, ja wiem, że może ten filmik jaki nie, nie jest bardzo jakiś może przydatny, ale może tutaj wychwyciłyście produkty, którymi byłybyście zainteresowane. Mówię, to są już kosmetyki przeze mnie sprawdzone przez dłuższy czas, a co najważniejsze, żeby morał z tego filmiku był taki, że naprawdę nie kupujmy tych kosmetyków aż tak dużo i nie trzymajmy tego, bo naprawdę nie warto. To się tylko y, marnuje. Dobra dziewczyny, więc co? Ja zmykam po perfumy. Jeżeli będziecie zainteresowane dalszą częścią, to zapraszam. Zapachy. Tak, perfumy. Y, perfumy, słuchajcie, znawcą nie jestem. Y, o zapachach tutaj wiele też nie będę mogła powiedzieć. Y, chciałam Wam tylko pokazać. Pokazać na takiej zasadzie, że jak będziecie gdzieś w jakiejś perfumerii, to możecie sobie wtedy powąchać coś, co mi się podoba, czego ja używam, a na przykład jeżeli ja tutaj pokażę jakiś konkretny zapach, może znacie coś podobnego, fajnego, co właśnie ja powinnam powąchać, kiedy będę w perfumerii, bo nie wiem, ile można gadać o zapachu, chyba nigdy nie odda się tego słowami, to po prostu trzeba poczuć, prawda? To tak jak, no już może lepiej z, z programami kulinarnymi, bo tam widzimy przynajmniej. I mówią, o szkoda, że Was tu nie ma, że nie, nie czujecie tego zapachu. Więc ja Wam tylko szybko pokażę, jeżeli jesteście zainteresowane, to miłego oglądania. Dziewczyny, pierwsza, bo to dziewczyny i chłopaki, bo mam tutaj też zapachy męskie, przyniosłam coś, co jest mojego Radka. Sì Armani. Pokazuję to po raz kolejny, bo jestem w tym zapachu po prostu zakochana. I powiem Wam jedno, ja odżałuję. I jak to mi się skończy, to ja sobie kupię kolejny flakonik. Ale pytanie do Was, moje kochane, bo na pewno Wy będziecie wiedziały. Wchodziłam na i-perfumy i tam patrzę, jest taki czarny flakonik i pisze Si Intenso, czy coś takiego. Czy to jest taki sam zapach, tylko bardziej intensywny, jakiś bardziej... No musicie mi tutaj pomóc. O co chodzi? Czym się różnią te od tych czarnych? Poproszę o podpowiedź w komentarzach. Ale ja ten zapach kocham. Tak.
I drugim moim ukochanym zapachem jest Halle Berry Heli. I jeżeli właśnie gdzieś natraficie na tester, będziecie miały możliwość powąchania tego zapachu. Ja wiem, że część z Was, kilka z Was używa tych perfum, bo ja już o nich mówiłam. One na przykład na mnie utrzymują się rewelacyjnie. I tutaj mogę też powiedzieć dla dziewczyn, które mają ten problem, że na przykład palą fajki, czy nie wiem, co mają ze skórą, jakie mają P H, że perfumy się na nich nie utrzymują. Te trzymają się na mnie rewelacyjnie, po prostu bomba. Więc jeżeli masz duży problem, znajdziesz tester, wypsikaj się, sprawdź, czy na tobie się utrzymuje równie dobrze jak na mnie. No bo na przykład też perfumy, które kiedyś dla zgrywu w jakimś filmiku pokazywałam, Gucci, mm, Quality czy coś takiego, zwał jak zwał, złoty flakon, y, pięknie y, siemieniący. Mm, ja mam tych perfum tutaj połowę, zapach, powiem Wam, jest bardzo przyjemny. Moja przyjaciółka Marta używa tych perfum i ja na przykład, ona się wypsika rano, gdzieś tam po południu się spotykamy. Ja mówię, Jezu Marta, ślicznie, a na mnie po pięciu minutach tego zapachu jest absolutnie nie czuć, więc mm, no tak średnio one u mnie wyglądają. Ale mam tutaj jeszcze trzy takie flakony, o których chciałam powiedzieć i to jest tak. Moschino, Moschino Love Love, fajny w ogóle flakonik, sweetaśny taki zapach, też jest rewelacyjny, ale tak jak u nas w pracy wcześniej właśnie, kiedy te perfumy do nas weszły, to było tak, że one miały tyle samo przeciwniczek, tyle zwolenniczek. Ja jestem ciekawa, co Wy myślicie w ogóle o tym zapachu. Jeżeli go znacie, to dajcie znać, czy uwielbiacie go tak samo jak ja. Ale też mówię, to jest tylko i wyłącznie zapach według mnie na lato. No i kolejna rzecz to są yy, Killer Queen Katy Perry. Wpadła promocja. Wpadła rewelacyjna promocja, jak te perfumy weszły w naturze. No i pamiętam, że wszystkie sobie je kupiłyśmy. Ja jakiś czas nosiłam w torbie. Dla mnie one są po prostu za słodkie, za mało trwałe. I kiedyś wpadłam do Hebe i widziałam takie w niebieskim czy fioletowym. Wtedy w naturze jeszcze tych nie było. I żałowałam, mówię, kurczę, szkoda, że nie ma tamtych, bo jednak tamte podobały mi się bardziej. Ale to była taka, wiecie, promocja, więc wszystkie wtedy pachniałyśmy tak samo. Mi ich jeszcze trochę zostało. No na pewno je zużyję do końca, ale no, mówię, dupy nie urywają i są trochę za słodkie. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć a propos w ogóle perfum i perfum w naturze, to to, że jest coś takiego jak ym, ta szafa, gdzie są te perfumy lepsze, no i te tańsze. I tak właśnie jest, że wszystkie te droższe mają te swoje tańsze odpowiedniki, czyli tak zwane podróby. Nie stać nas na jakiś droższy zapach, możemy sobie kupić ym, coś tańszego. Ja Wam od razu mówię, że jeżeli chodzi o e, Euforię, to super zamiennikiem są Fabio Verso. Tak, są tanie, a naprawdę się nieźle trzymają, mają śliczny zapach. I tak samo y, Jak uwielbiam Fabio, Fabio Verso, na przykład nigdy nie miałam Euforii, a Fabio Verso ma, miałam. Tak nigdy nie miałam oryginalnego różowego Bruno Bananiego, a kupuję sobie te Pink Pearl z B S-a. I dla mnie te perfumy są też rewelacyjne, bo świetnie się trzymają, a zapach moim zdaniem mało odbiega od oryginału. Dobra. I kolejna rzecz to są takie, taki zestaw. I to jest firma Azzaro, Now, to są męskie i damskie. I też wpadła super promocja w ogóle, no szły te perfumy niesamowicie. Moja kierowniczka była Agnieszka chyba, chyba Agnieszka wtedy brała. I ja wzięłyśmy taki zestaw dla niego i dla siebie, no bo takie droższe, fajne perfumy. Nie wiem, co ja zrobiłam. Ja na przykład, kiedy wącham te damskie, no jak Boga kocham, ja czuję ogórki. No jakbym tarła ogóry na mizerię. Nie wiem, jak może miałyście, czy też macie takie odczucia, czy lubicie te zapachy. No mój mąż jakoś nie za bardzo mu przypadły do gustu, bo to jest cały flakon. Ja trochę zużyłam, też wydaje mi się, że to są perfumy takie typowo letnie. I tu mam w ogóle pustą butelkę. Moje drogie, i tu proszę Was o pomoc. Co to jest? To jest zapach, nie wiem, trochę mm, głupio mi, ale pewnie jak będę w Warszawie, to ja ten flakon wezmę. I ktoś w jakiejś lepszej perfumerii mi podpowie, bo na pewno gdzieś w Sephorze albo w Douglasie jest, ale żeby się nie błaźnić tam przed nimi, to tutaj Wam ten flakon pokazuję, on wygląda tak. Co to jest? Nie wiem. Ja to, to jest tak stare, ale ja kocham te perfumy, bo one były takie, takie mocniejsze, wieczorowe, ja się w nich czułam tak elegancko, więc bardzo proszę Was o pomoc. I ostatnie zapachy, które ja mam, to są Estée Lauder, Renaty, prezent od mojej siostry. Fajnie, bo one wszystkie są pryskane, nie są takie nakładane za uszko, ale byłam gdzieś na weselu i wzięłam sobie któryś z tych zapachów i mówię, kurczę, po prostu no wszystkich powalę pięknym zapachem i powiem Wam szczerze, nie bardzo było czuć te perfumy, więc to jest pewnie podobna sytuacja jak z tymi Gucci, że na mnie się po prostu te Estée Lauder nie trzymają, a przecież to jest bardzo dobra firma, pewnie na większości z Was y, się sprawdzają te perfumy. I trzy zapachy dla faceta. Tak, tutaj był ten, ten Now z Azzaro, ale jak widzicie, one się w ogóle u nas nie pryskają. Trzy zapachy mojego męża, tak. I to jest zapach, na którego, tak mogę delikatnie powiedzieć, ja mam e, kosmetę myśli, tak. Ja wiem, że to jest stary zapach, możecie się tutaj śmiać, ale Paco Rabanne Milion. E, mój mąż ma w tej mniejszej pojemności, takie były dostępne u nas w naturze, więc mu kupiłam kiedyś przed świętami, chyba w tamtym roku. No rewelacja, no dla mnie ten zapach jest po prostu wow, nie? Więc uwielbiam. Kolejna rzecz to jest Next Fresh i ja uważam, że ten zapach jest taki trochę unisex i czasami go mężowi podbieram, ale na lato jak najbardziej, bo w, w, tym Paco Rabannem milionem nie dałabym się mojemu mężowi psikać w lato, bo jest zdecydowanie za ciężki, raczej to jest zapach taki jesienno-zimowy, ten uważam jest ym, Letni. I słuchajcie, oszalałam właśnie, kiedy w naturze pojawiły się y, straighty, czyli y, te Rebel. I to na przykład jak kogoś, może tak nieładnie powiem, nie stać, czy, czy, czy nie chce inwestować w perfumy, a podobają mu się te. A straighty, z tego co wiem, też są bardzo trwałe i gdzieś ten zapach jest taki trochę zbliżony, on jest taki troszeczkę delikatniejszy. No, naprawdę. Powiem Wam szczerze, że gdzieś ta nuta zapachowa według mnie jest bardzo podobna, więc polecam tego straighta. Także tak wyglądają nasze perfumy. Mam nadzieję, że Was trochę nie zanudziłam. Bardzo proszę o podpowiedź, co to jest. <laughs> Nie pamiętam, ja mam zaćmienie ileś czasu i po prostu nie wyrzucam tego flakona, żeby, żeby gdzieś go do perfumerii do siebie zabrać. Także tak wyglądała moja kosmetyczka, tak wyglądają moje zapachy. Jeżeli jeszcze macie do mnie jakieś prośby o nagranie filmików, to bardzo proszę. Mm, Frencha na żelach nagrałam, teraz kosmetyczkę, perfumy nagrałam, więc tak jak mówię, jeżeli y, chciałybyście, żebym nagrała coś jeszcze, to dawajcie znać w komentarzach, czy piszcie w wiadomościach prywatnych. Dziewczyny i chłopaki, dziękuję za oglądanie. Oczywiście kciukujcie, jeżeli filmik Wam się podobał, subskrybujcie nasz kanał, bo wiecie, że będzie nam bardzo miło. Pozdrawiam Was gorąco. Pa! Subskrybujcie, kciukujcie, tak? Frania? Frania, no będą subskrybować i kciukować? Jak myślisz?